Znamy to powiedzenie, że człowiek jak wino. Im starszy, tym lepszy. I tak powinno być. I porównałbym do tego białko, czyli ile białka człowiek powinien przyjmować, szczególnie osoba trenująca. Im starszy jesteś, liczyłbym to co dekadę, czyli co dziesięć lat, tym tego białka możesz jeść więcej. Ja założyłem u siebie i u podopiecznych, że w młodym wieku, oczywiście białko jest ważne, ale jeżeli ktoś nie ma problemu z otyłością, jest szczupły, no to te węglowodany trzeba naprawdę dobrze upychać. I nawet jest na nie smak. Ale wraz z wiekiem tolerancja na węglowodany spada i wręcz nawet one przeszkadzają w formie. Często niestety już szybciej się można po nich zalać przy nadmiarze. Ale za to białko wtedy jakoś zaczyna się lepiej trawić, lepiej się wchłaniać i bardziej być pożyteczne. Więc e, ja uważam, że człowiek jak wino. Im starszy, tym lepszy. Im starszy, tym więcej białka powinien spożywać, a z węglowodanami według swojej postury, czy tam budowy ciała, tolerancji na węglowodany trzeba sprawdzić. Być może się okazać, że im więcej będziesz jadł białka, tym mniej będziesz jadł węglowodanów i wyjdzie Ci to na zdrowie. Co z tłuszczami wtedy? Tłuszcze też trzeba sprawdzić na sobie, ale im będzie więcej białka, a im mniej węglowodanów, wtedy tłuszcze mogą bardziej wejść do gry niż wtedy, kiedy było mnóstwo węglowodanów i te tłuszcze nie za bardzo nawet by, bym powiedział, pasowały w większej ilości w danym posiłku.